Spotkania wąskiego w cztery oczy, jak również i spotkania delegacji na temat tych najważniejszych kwestii dotyczących naszej współpracy. Ja przede wszystkim pogratulowałem panu prezydentowi, bo rzeczywiście byłem w Mongolii kilkanaście lat temu, towarzysząc wtedy panu prezydentowi profesorowi Lechowi Kaczyńskiemu w jego oficjalnej wizycie jako członek wówczas polskiej delegacji, jako jego współpracownik. I mogę śmiało powiedzieć, że mam porównanie, jak wyglądała Mongolia, jak wyglądało Ułan Bator wtedy i jak wygląda dzisiaj. Rzeczywiście ten rozwój tutaj miasta i w ogóle kraju jest ogromny i tutaj ogromne gratulacje i dla pana prezydenta, i dla wszystkich tych, którzy na przestrzeni tych lat o ten rozwój dbali i prowadzą sprawy rozwoju Mongolii. Proszę Państwa, tą wizytę traktuję jako prezydent Rzeczypospolitej, tak samo jak i zresztą polski rząd, bardzo poważnie. To jest nie tylko delegacja złożona z moich współpracowników w Kancelarii Prezydenta, to przede wszystkim pani marszałek Małgorzata Gosiewska, która jest tutaj obecna po to, żeby rozwijać współpracę międzyparlamentarną. To ministrowie rządu, którzy są obecni w polskiej delegacji dzisiaj, pan minister Grzegorz Piechowiak z Ministerstwa Rozwoju, jak również pan minister Piotr Dziadzio z Ministerstwa Klimatu, główny geolog kraju. Jest obecny również pan Zdzisław Sokal, Polska Agencja Inwestycji i Handlu. Te najważniejsze dzisiaj porozumienia, które zostały zawarte, bo przed chwilą zawarliśmy 4 umowy międzynarodowe, właśnie dotyczą kwestii rozwojowych na najbliższe lata, dotyczą współdziałania w tych dziedzinach, które dzisiaj szczególnie nas interesują. W pierwszej kolejności powiedzielibyśmy, że to są właśnie te kwestie wspólnych działań geologicznych. Mamy nadzieję w przyszłości także wspólnych działań górniczych. Stąd porozumienie, które zostało zawarte pomiędzy Polską a Mongolią. Stąd także i dzisiaj z nami tutaj w Ułan Bator obecność przedstawicieli wielkich polskich firm na czele z prezesem KGHM, po to, żeby rozmawiać o tych kwestiach związanych z przyszłą współpracą, także z obecnością polskich firm i tą wydobywczą, i w ogóle jeżeli chodzi o także i o przemysł metalurgiczny tutaj w Mongolii. To współpraca, która mamy nadzieję, że pomiędzy naszymi krajami w przyszłości zainicjowana tymi porozumieniami i dzisiejszymi spotkaniami przyniesie obu naszym krajom wymierne korzyści. Ale oczywiście rozmawialiśmy także i o współpracy politycznej. Rozmawialiśmy rzeczywiście o trudnej sytuacji międzynarodowej w pierwszej kolejności, którą skomplikowała ogromnie pandemia COVID-19, po której, jak wiemy wszyscy doskonale, przyszła rosyjska agresja przeciwko Ukrainie, która zwłaszcza w naszej części Europy, tam gdzie leży Polska, Ukraina wiadomo jest sąsiadem Polski, bardzo skomplikowała sytuację. Rozmawialiśmy o relacjach politycznych, w jakich się znajdujemy, oba nasze kraje. Wiadomym jest, że swoją sytuację geopolityczną ma Mongolia, swoją sytuację geopolityczną ma także i Polska w określonych uwarunkowaniach. Ja podziękowałem panu prezydentowi za pomoc humanitarną, którą Mongolia udzieliła Ukrainie. Dziękuję za nią jako sąsiad Ukrainy, jako kraj, który przyjmuje dzisiaj na swoim terytorium gości z Ukrainy, czyli po prostu u nas są dzisiaj uchodźcy, przede wszystkim kobiety i dzieci, którzy uciekli przed rosyjskimi bombardowaniami. Każde wsparcie humanitarne, które jest kierowane, ma ogromne znaczenie i za to wsparcie humanitarne dla Ukrainy, dla Ukraińców jesteśmy także i Mongolii, władzom mongolskim wdzięczni. Ale cieszymy się również, że pan prezydent, realizując tutaj w Mongolii programy stypendialne dla młodzieży, przede wszystkim młodzieży z obszarów wiejskich, także i Polskę uznał jako jeden z tych obszarów, gdzie uczelnie, gdzie edukacja jest obiecująca. Mamy długą tradycję współpracy w zakresie szkolnictwa wyższego i edukacji z Mongolią. Cieszę się, że dzisiaj pan prezydent i władze mongolskie do Polski także kierują studentów. Mamy nadzieję, że tej młodzieży będzie znacznie więcej. Obaj z panem prezydentem doskonale wiemy, że tacy młodzi ludzie, którzy spotkają się, którzy będą, którzy studiują, którzy uczą się w krajach poza granicami, potem są najlepszymi ambasadorami, najlepszymi przedstawicielami, budują przyjaźń i związki pomiędzy krajami, więc oczywistą sprawą jest, że dla nas jest to bardzo cenne i młodzież tutaj z Mongolii na naszych 350 uczelni w Polsce, na których można studiować, można się rozwijać, z całą otwartością zapraszamy. Proszę Państwa, jestem bardzo dumny i szczęśliwy. Dzisiaj dokonamy oficjalnego otwarcia nowej siedziby polskiej ambasady tutaj w Ułan Bator w Mongolii. Od 1 stycznia 2024 roku ta nasza ambasada będzie realizowała wszystkie funkcje konsularne, także włącznie z sprawami wizowymi. Będzie więc placówką dyplomatyczną w pełnym W pełnym tego słowa znaczeniu i w pełnym zakresie działania placówek dyplomatycznych. Cieszę się ogromnie z tego, że polska ambasada tutaj formalnie została w 2021 roku przywrócona. Mongolia jest bardzo ważnym partnerem, jest niezwykle obiecującym krajem, jest krajem nie tylko pięknym, wspaniałym, ale także obfitującym w różnego rodzaju surowce naturalne, w ogromne zasoby naturalne i wielki potencjał. Chcemy bardzo tej współpracy z Mongolią w przyszłości, stąd też i podpisane dzisiaj umowy międzynarodowe, między innymi właśnie jeżeli chodzi o pierwiastki, o surowce mineralne krytyczne i ich wspólne poszukiwanie i w przyszłości, mam nadzieję, także i wydobycie. To są dzisiaj kwestie niezwykle ważne dla rozwoju nowoczesnych technologii na świecie. W tym zakresie także chcemy współpracować pomiędzy naszymi krajami. O tych wszystkich zagadnieniach dzisiaj z panem prezydentem w szczegółach rozmawialiśmy. Ja także i proponowałem tutaj współpracę z Polską, z naszymi uczelniami, z naszymi uniwersytetami rolniczymi, gdzie wiadomo, że wydziały leśnictwa istnieją praktycznie w całej Polsce, ale także i z przedsiębiorstwem Lasy Państwowe, jeżeli chodzi o akcję zalesiania Mongolii, która przez władze mongolskie, przez pana prezydenta teraz jest z bardzo dużą intensywnością realizowana, między innymi właśnie ten wspomniany tutaj prezydencki program Miliarda Drzew. Chcielibyśmy tutaj współpracować z Mongolią, chcielibyśmy podzielić się także naszymi doświadczeniami. To są te zagadnienia, o których dzisiaj z panem prezydentem mówiliśmy szczególnie dużo. Przed nami dzisiaj jeszcze wspólnie będziemy brali udział w forum biznesowym, które będzie miało miejsce w tych dniach dzisiaj i w kolejnych dniach tutaj w Ułan Bator. Będzie to okazja do spotkania się właśnie polskich i mongolskich przedsiębiorców pod naszym wspólnym z panem prezydentem patronatem. Ja dzisiaj mam przewidziane jeszcze spotkania z panem premierem. Mam dzisiaj przewidziane także i spotkanie z przewodniczącym Wielkiego Churału, czyli parlamentu. Także ta wizyta obfituje we wszystkie te najbardziej istotne elementy właśnie zacieśniania współpracy politycznej, ale z ogromnie ważnym i bardzo silnie tutaj reprezentowanym komponentem gospodarczym, więc mamy nadzieję, że ta współpraca pomiędzy naszymi krajami w przyszłości będzie rozwijała się jeszcze dynamiczniej niż do tej pory. Złożyłem na ręce pana prezydenta zaproszenie do Polski. Mam nadzieję, że odwiedzi nas razem z małżonką, że będziemy mogli tutaj gościć państwa w Warszawie, w Polsce, we wszystkich tych miejscach, które państwo uznacie za interesujące do odwiedzenia z całą Z całą serdecznością zapraszamy. Jeszcze raz ogromnie dziękując, panie prezydencie, za niezwykle miłe, życzliwe przyjęcie i bardzo, bardzo ciekawy program tej oficjalnej wizyty. Dziękuję.